Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Mamy ogromną przyjemność serdecznie powitać Was na wyjątkowej nocy świętojańskiej, pełnej magii, tradycji i wspólnej radości. To wydarzenie nie mogłoby się odbyć bez wsparcia gminy Kępno, która sfinansowała naszą imprezę, za co składamy serdeczne podziękowania.
Kąpały się wiły w noc kupały, kąpały się w noc kupały wiły, brały chłopców taniec oszalały, każdy chłopiec
Nasze stowarzyszenie jest otwarte. Chcemy skupiać wszystkie osoby, które chcą działać z nami w sferze kultury, w sferze wychowania. Jest nam niezmiernie miło, jeżeli możemy włączać inne organizacje też do wspólnych działań. Bardzo się cieszymy tutaj z Towarzystwa Straży Pożarnej, Koła Gospodyń Wiejskich, sołectwa całego. No i przede wszystkim jest nam bardzo miło gościć tutaj tak wiele osób w dzisiejszy wieczór.
No właśnie, to nie tylko uczniowie biorą udział w tym spektaklu, no ale to też i rodzice, i absolwenci, wszyscy zaangażowani.
Tak, bo tworzymy jedną całość. Dzieci, rodzice, emeryci, wszystkie organizacje, które działają na terenie naszej miejscowości, bardzo chętnie włączyły się w dzisiejszy wieczór. Jest to wydarzenie takie kulturalne i przede wszystkim chcemy wyjść naprzeciw takim oczekiwaniom mieszkańców całej gminy, żeby każdy mógł sobie przyjść i miło spędzić wieczór.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.